Siemaneczko, lecimy z Jeziora Białego na termy Uniejów.
Pick your poison.
<laughs> Siemanko widzowie, prosto z term Uniejów. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Czekajcie, czekajcie, powie Stalewiak to słowo? Kosmos. <laughs> Także na dzień dobry spytam się, czy wy żeśta tu byli. Pokażę wam z zewnątrz, później wejdziemy do wewnątrz. Myślałem, że zjeżdżalnie są w środku, chyba że ich nie mogę znaleźć. To jest tylko coś takiego tutaj. Woda spoko ciepła, szczególnie woda solankowa, czy jak to się tam mówi, pokażę wam też. O tutaj, zobaczcie. Temperatura zewnętrzna. O. Zewnętrzny, solankowy 36. Temperatura wody basen wewnętrzny. W solankowym jest najcieplej. A tutaj, o, to co widzicie teraz, i tam jest rwąca rzeka. I tam jest w miarę ciepła. Tam dla dzieci dalej jest, kurde, mówię wam, jest. Idziemy tam, przypasiono, że tak powiem. Także nie tylko Polska żyje Suntago, aczkolwiek tu jest bardziej postawione tak na wypoczynek. Suntago to macie zjeżdżalnię, jest tam <laughs> kosmotologia po prostu. Zresztą wpiszcie Suntago Stalewiak, to zobaczycie. Też tam byłem w tamtym roku. O. O, i dzieciaki zjeżdżają. Także trasa trwa nadal. O, tu kolejny basenik. Dobra. Teraz przejdziemy do środka. Wejdziemy oczywiście do wody i prosto z natrysków można wejść tutaj albo tam na zewnątrz po prostu. Tu też jest wejście na zewnątrz. O, cyk. Woda jest super ciepła właśnie tutaj. O, to tam. Solankowata. O, Jolasio tam macha. O, tu też taki o 0,9 metra. Już musi mieć trochę lat. Znaczy te termy muszą mieć parę lat. Nawet nie sprawdzałem szczerze. Kurde. Mówię wam, jaka cieplutka jest. Zresztą kto z was był, to wiecie. A kto nie był, nie ma nie za daleko jak ja, tylko 300 chyba 50 kilometrów można przyjechać. <laughs> Jolasia.
Trzymam, żeby nie utopić. O. Siema.
Woda.
No. A dla tych, co oglądają moje filmy z timelapsami, telefon się utopił. To znaczy się lał deszcz. Przed wyjazdem go położyłem w szklarni. O, o. <laughs> Kurde. Masakra. Także będę musiał albo skręcić jakiś nowy. Ale patrzcie, sól. No. O. Tutaj jacuzzi. No utopią mi telefon. Idziemy na dwór. Jeszcze tylko raz, dwa, zobaczcie, ta. Pokażę wam. A po termach idę, Jola, jeszcze na dwór. Po termach lecimy na Kalisz. W Kaliszu nocujemy. No i coś tam pewnie nagram. Co dalej? Bo jeszcze nie wiem, czy w te góry jechać, czy nie w góry. Gdzieś tam. O, zobaczcie. Tu następne bąbelkowanie. A tak się prezentuje. No, jest pięknie. Jola, płyń! O. Ale stwierdziłem, że kolejny mój telefon to już będzie wodoodporny. Pierdziele, kurde. Strach to umoczyć. Ten Pixel, co robiłem właśnie timelapsy, to on był wodoodporny, tylko że była wymieniana bateria, a w nich trzeba było wyjąć wyświetlacz. No i wyjęli i tak potem włożyli, że po prostu już lipa. Deszcz popadał i zalało ekran, ale może jak wrócimy, kto wie, może zacznie działać.
Tato, jestem na bąblach!
Dajcie znać, jak ktoś z was był. Byle jaki komentarz, wpiszcie byle co. Dziękuję bardzo. <laughs>
Chodzimy?
No dobra, idziemy dalej, tylko tu jest fajnie ciepła woda. Dalej to już nie jest aż tak mocno ciepła. No i właśnie z tych ciepłych do troszkę zimniejszych trzeba przechodzić lądem. No,
Nie wiadomo, gdzie wchodzić.
trochę tego jest. O. Tam są zjeżdżalnie zewnętrzne, ale krótkie to nie dla mnie. To musi być taki jakiś wypas. O, tu rwąca i tu jest cieplutko. Ale mówiłem chyba wcześniej. Tak, mówiłem o tym wcześniej.
To ja. No. O, zawiało. No. Znaczy nie zimna, no tu ile ona ma tutaj stopni? 28? Nie, 28, 32 stopnie tutaj ma. No. Oczywiście jak chcecie sobie zjeść, to też zjecie i czas się zatrzymuje. Maksymalnie można być tutaj 3 godziny, ale nie ma co się dziwić, bo jakby zrobili, że może być na cały dzień, to ja nie wiem, czy tu by się ludzie pomieścili. Nie no, ta woda się mieni jak na tym, jak byliśmy teraz pod namiotami. <laughs> Kurczę. No. Także tak to wygląda. Zdjęć nacykam, a kto wie, czy już w filmie w montażu nie wstawiłem. Możliwe, że wstawiłem. Wiecie, jak to jest, nie? Włącza się myśląco, jak odpalam montaż i jakiś tam podkład muzyczny i te sprawy. Fajnie, fajnie. W Kaliszu jakiś aquapark czy coś jest. <laughs> Ciekawe, czy zajedziemy. Kto wie. No. Gdzie płyniesz, niewiasto? No i tak to wygląda. Na leżaczki można sobie wyjść tutaj na przykład. O. O, bąbeleczki. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, kończę. Co? No dobra, to wychodzimy jeszcze tutaj. Do tej rwącej rzeki wyjdziemy. <laughs> Jak zwykle. Stalewiak zawsze kończę, kończę, a co do czego nie kończy. I pokazuję dalej. No. Do rwącej, Jola, trzeba się dostać. No i co teraz? Gdzie jest wejście? <laughs> O, patrzcie. Tu się gania. No. Tu Jola! Dobra, wchodzimy. No. Czy nie? Nie, dobra.
Nie, bo ci będą chlapać.
Tam nieczynne u góry. Dobra. To nie wchodzimy, tylko pokażę, jak tu jest. O, bar na środku. Tak, dla dzieci też pokazywałem.
Tam jeszcze, nie?
No. Parking jest ogromniasty. No. Dobra, kończymy. Trzymajcie się. Papa. Do następnego.
Będziemy pływać.
Gdzie, czekaj, w tym, gdzie
A, w Kaliszu może będziemy w aquaparku.
też jest aquapark.
Możemy tam zajrzeć.
Kalisza odwiedzimy, dobra. Sorry, wydarłem się. Na razie ho. Trzymajcie się. <laughs> Kurde, głupi. A głupi?